Na długo przed rozpoczęciem sezonu spekulowano, że o pierwszą ligę w wielkim finale play-off bić się będą zespoły z Wrocławia i Ostrowa Wielkopolskiego. Zarówno w sezonie zasadniczym, jak i w półfinale play-off było ciekawie, jednak jedni i drudzy potwierdzili klasę. Starcia wrocławsko-ostrowskie mają swoją historię i specyfikę. Ponownie tego nie zabrakło. Kibice obejrzeli dwa bardzo ciekawe spotkania, które otworzyły finałowe zmagania. Pierwsze starcie podopieczni Rafała Kalwasińskiego wygrali 67-55. Po 30 minutach na koncie gospodarzy były tylko jednak dwa punkty więcej. Na zwycięstwo Śląsk zapracował w ostatniej ćwiartce, pozwalając rywalom rzucić zaledwie 5 punktów. Wrocławianie zagrali fenomenalnie w defensywie i to dało udane otwarcie finału. Dzień później emocje były jeszcze większe. Śląsk zwyciężył 67-64. Po 30 minutach w zdecydowanie lepszych nastrojach byli koszykarze z Ostrowa, którzy zasłużenie prowadzili aż 59-48. Znów jednak czwarta kwarta należała do naszych. Wrocławianie ustawili w defensywie mur nie do przebicia. Do tego zaczęło też wpadać w ataku w błyskawicznym tempie. Śląsk odrobił stratę, a w nerwowej końcówce pokazał, że jest lepszy i wygrał trzema oczkami. Bardzo dobrze w obu meczach zaprezentował się Radosław Hyży, który zdobył łącznie 40 punktów, będąc najlepiej punktującym zawodnikiem drużyny gospodarzy. W rywalizacji finałowej Śląsk prowadzi 2-0. Do awansu do pierwszej ligi wrocławianom brakuje już tylko jednej wygranej.